Uroczystość poprowadzą kolega Marcin Filipek, łowczy Koła Łowieckiego Diana w Chrzanowie.
Oraz kolega Jacek Maciejowski, sekretarz Koła Łowieckiego Diana w Chrzanowie.
Sztandary wprowadzić.
Prosimy o sygnał powitania.
Szanowni Państwo, szanowni goście, drogie koleżanki, koledzy myśliwi. W imieniu organizatorów przypada mi zaszczyt otwarcia dziesiątego jubileuszowego powiatowego Hubertusa Chrzanowskiego. Witając uczestników dzisiejszych obchodów, pragnę wspomnieć, że ziemia chrzanowska posiada wiele walorów przyrodniczych, krajobrazowych, a także łowieckich. Od wielu lat na tym terenie działają koła łowieckie, realizując zadania państwa w zakresie łowiectwa, w tym gospodarki łowieckiej. Myśliwi mają swoją kulturę i kultywują ją piękne staropolskie tradycje. Powiatowy Hubertus Chrzanowski, którego dziesiątą edycję obecnie obchodzimy, stał się współczesną tradycją. Idea wspólnych obchodów myśliwskiego święta przez myśliwych powiatu chrzanowskiego zapoczątkowali w dwa tysiące piętnastym roku członkowie Koła Łowieckiego Diana w Chrzanowie. Głównym pomysłodawcą był ówczesny, wymieniony już kolega prezes Wiesław Patyk. Inicjatywę tę wsparli koledzy Maciej Dwornik z Koła Łowieckiego Daniel w Chełmku, Włodzimierz Kucia z Koła Łowieckiego Żuraw w Chrzanowie, Włodzimierz Turak z Koła Leśnik, z Koła Leśnik w Alwerni oraz Marian Pasierbek z Koła Łowieckiego Bażant w Szabieniu. Zapoczątkowali oni wspólne polowania w łowiskach kół i uroczystości łowieckie ku czci świętego Huberta, patrona myśliwych i leśników, połączone z mszą hubertowską. Należy podkreślić, że społeczeństwo ziemi chrzanowskiej, w tym władze powiatu chrzanowskiego, a także władze miejskie i gminne z życzliwością przyjęły inicjatywę myśliwych, udziela, udzielając wsparcia i pomocy w organizacji Hubertusa.
Dzisiaj w imieniu organizatorów serdecznie dziękuję za tę pomoc i zrozumienie, które świadczy, że władze doceniają znaczenie pracy myśliwych dla dobra społecznego. Tego wsparcia, także w przestrzeni medialnej, bardzo dziś potrzeba myśliwym, gdyż wciąż nasza działalność nie jest właściwie rozumiana w społeczeństwie. Zapomina się, że gospodarowanie zwierzyną to trudna i odpowiedzialna służba całemu społeczeństwu. Regulacja liczebności niektórych zwierząt łownych to konieczność w celu ograniczenia występowania szkód w uprawach rolnych i leśnych. To działanie mające na celu zapobieganie zagrożeniom komunikacyjnym w ruchu lądowym i powietrznym, a także, co jest szczególnie ważne, zapobieganie zagrożeniom występowania chorób odzwierzęcych przenoszonych na ludzi zwierzęta hodowlane. To także działania, aby zwierzyna nie wchodziła w środowisko życia człowieka, stanowiąc zagrożenie dla jego życia. Obok tej działalności myśliwi z troską i zrozumieniem podchodzą do zadań w regionie, czego wyrazem są różne formy uczestnictwa w życiu małych społeczności, w tym edukacji przyrodniczo-łowieckiej czy pomocy uchodźcom, jak to było w ostatnim okresie. Dzisiaj nasze myśliwskie święto ku czci świętego Huberta, zapoczątkowane wspólnym polowaniem hubertowskim w kołach łowieckich, a następnie uczestnictwo we mszy hubertowskiej to szczególny wyraz naszej tradycji i szacunku wobec minionych pokoleń myśliwskich. W imieniu organizatorów wszystkim osobom, przedstawicielom władz samorządowych i Polskiego Związku Łowieckiego, zarządom kół łowieckich i ich członkom serdecznie dziękuję za pomoc w organizacji dziesiątej edycji Hubertusa. Na dzisiejszej uroczystości zebraliśmy się, aby godnie uczcić nasze myśliwskie święto i naszego patrona. Szanowni Państwo, dziesiąty powiatowy Hubertus w Chrzanowie uważam za otwarty i zapraszam na biesiadę i kosztowanie myśliwskiej kuchni.
Szanowni Państwo, ja również bardzo serdecznie wszystkich witam na jubileuszowym dziesiątym Hubertusie. Tak było powiedziane od początku, w jego organizację zaangażowały się także samorządy, w tym samorząd powiatu chrzanowskiego. Zresztą też samorządy wspierają Waszą działalność, na ile oczywiście mogą, e, przez cały rok i tak myślę będzie nadal. Dla nas, samorządowców, dzisiejsze spotkanie to też e, możliwość złożenia gratulacji i podziękowań. Podziękowań za to, co robicie właśnie przez ten okrągły rok, a Tworzycie y, tradycję, y, dbacie o kulturę łowiecka, łowiecką, y, która jest bardzo ważna, bo łowiectwo to nie tylko polowania, nie tylko myślistwo, ale też to, co było, było powiedziane przez mojego poprzednika, szeroko, szeroka gospodarka leśna, e, którą na co dzień wykonujecie, a która może jeszcze nie jest tak bardzo dostrzegana przez społeczeństwo, jak winna być dostrzegana, bo to jest bardzo ważna część waszej, waszej pracy. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że dzisiejszy Hubertus upłynie pod znakiem wzajemnej wymiany doświadczeń, też rozmów i sympatycznej atmosferze. atmosferze. I tego, szanowni państwo, wam życzę. Życzę wam również tego, żeby święty Hubert miał zawsze was w opiece, a bór zawsze darzył was wysoką radością.
Koło Łowieckie Diana Chrzanów, tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok, rok założenia.
Dziękuję bardzo.
Koło Łowieckie Diana w Chmielniku Libiążu, tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok. Leśnik Malwerni, tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok. Koło Łowieckie Żuraw w Chrzanowie, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok. Koło Łowieckie Bażant w Trzebini, rok założenia tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Koło Łowieckie Kozioł w Jaworznie, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok. Koło Łowieckie Słomka w Trzebini, tysiąc sześćset, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok i Koło Łowieckie Łoś w Libiążu, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. I proszę zwrócić uwagę, że każdy z tych kół, a ci nasi nestorzy, którzy tak naprawdę zakładali Polski Związek Łowiecki, kiedy kształtowała się świadomość Polski po prawie stu dwudziestu trzech latach i kiedy było budowane społeczeństwo polskie, od samego początku Polski Związek Łowiecki uczestniczył w budowie państwa. Cieszę się bardzo, że dzisiaj, jak tutaj mamy wielu gości szanownych, ale przede wszystkim mamy przedstawicieli władz parlamentarnych, samorządowych, gminnych, powiatowych, bo zdajemy sobie z tego sprawę, a przede wszystkim mądry myśliwy zdaje sobie z tego sprawę, że gospodarka łowiecka to nie tylko koło łowieckie i nie tylko to są koledzy czy koleżanki z, ko-, z koła łowieckiego, ale to jest system naczyń połączonych. Tak naprawdę do tej pory Polski Związek Łowiecki nie mówił o tym, bo zobaczcie, co się stało. Nasi koledzy leśnicy, którzy również wykonują kawał, kawał ciężkiej roboty, wykonując zadania z zakresu administracji rządowej, są wynagradzani. Posiadają ubezpieczenie, posiadają dofinansowanie. My, chociaż jesteśmy atakowani przez różnego rodzaju środowiska, które nie są nam przychylne i które tak naprawdę mają na celu podważenie naszej tradycji i tego, co, co zawsze było i być musi, bo nie ma możliwości niewykonywania gospodarki łowieckiej. Nie ma takiej możliwości. Ten system naczyń połączonych to porozumienie z rolnikami. Wielu rolników jest również myśliwymi, uczestniczy w wykonywaniu tej gospodarki łowieckiej. Staramy się zachować dobre relacje, staramy się zachować dobre relacje również z naszymi kolegami i koleżankami leśnikami, ale przede wszystkim musimy sobie zdawać sprawę z tego, że nasz udział i to, co robimy, to jest budowanie naszego produktu krajowego brutto.
Proszę zwrócić uwagę, że zwierzyna w stanie wolnym stanowi własność Skarbu Państwa, ale to Polskiemu Związkowi Łowieckiemu zostało zadanie zagospodarowania tej zwierzyny. Dziękuję przede wszystkim naszym rodzinom, naszym żonom, naszym partnerkom, naszym partnerom, naszym dzieciom za to, że nas wspierają. Za to, że są wyrozumiali do tego, że pomimo tego, że poświęcamy swój osobisty czas na to, żeby wyjechać w nocy, żeby w sposób etyczny dojść po strzałka, żeby go nie zostawiać tak naprawdę, bo jesteśmy etycznymi myśliwymi. Dziękuję za to wsparcie. I zastanawiałem się tak naprawdę dzisiaj, jadąc tutaj, czym jest ten dziesiąty Hubertus Proszowicki. I tak doszedłem, Chrzanowski, przepraszam. I doszedłem do wniosku, że jest tradycją, jest wartością, jest czymś, co przetrwało. Proszę zwrócić uwagę, były pomysły, pierwsze pomysły związane z organizowaniem tak dużych imprez, mam tu na myśli nie tylko jednego koła, albo właśnie powiązania tych wszystkich kół, to koledzy, którzy organizowali to w Proszowicach. Tomek Ciepły powiązany z tym środowiskiem. A potem proszę zwrócić uwagę, dwa tysiące piętnasty rok i kolega Wiesław Patyk mówi, dlaczego nie możemy zrobić czegoś takiego samego? Dlaczego może być Hubertus ogólnopolski zorganizowany, a dlaczego w naszej społeczności lokalnej nie możemy tego zrobić? I gratuluję Wam tego sukcesu. I gratuluję Wam tego porozumienia ze wspólnotą lokalną, jaka tutaj jest stworzona na terenie tych wszystkich kół, które, na których dzierżawimy obwody jako Polski Związek Łowiecki. Gratuluję Wam tego, że pomimo jakichś nie, nie, nieporozumień, które są naturalne w życiu, nie jest tylko dobrze, występują nieporozumienia, ale to, że dzisiaj jest dziesiąte spotkanie tutaj na tym terenie, pokazuje, że tworzycie wspólnotę. I ta wspólnota nie przeminie. I ta wspólnota nie da się podważyć temu, co się dzisiaj dzieje i temu, że próbuje się przedstawiać myśliwych jako osoby, które nie wykonują pasji i zadań z zakresu gospodarki łowieckiej i administracji rządowej, tylko jako osoby, które robią to zupełnie dla własnego widzimisię. No tak nie.